Dobra. Mam nadzieję, że nie są zbyt ostre. Tu jest dym. Tylko jeden chips. To nic strasznego. Łatwizna.
Oh, come on.
Spójrzcie, nawet nie płonę. Ostrożniej! Co mi się stanie? O nie, mój język płonie. Muszę to szybko połknąć. Uff, wszystko w porządku. Jak dobrze. Ojej, to było przez przypadek. E, teraz ty. Może lepiej nie. Dobra, to powinno być łatwe. Z paczki idzie ogień!
Oh my god.
Dajcie spokój, dziewczyny.
It's no problem.
W ogóle nie są ostre. Całkiem smaczne. Nie mogę się od nich oderwać. Jesteś pewien? Może wody? Nie, nie trzeba. To w ogóle nie jest ostre. Spójrzcie, biorę więcej. Zamierzam to wszystko dojeść. Na pewno wszystko okej. Chyba coś jest jednak nie tak. Wszystko w porządku, to nic takiego. W ogóle nie było ostre. Zauważyłyśmy. Nic mi nie jest, wszystko okej.